Dzisiaj u nas w studio gości wyjątkowa osoba, pani Bogumiła Kucharczyk-Włodarek, poetka, autorka tekstów i muzyki, bard oraz uczestniczka nadchodzącej pierwszej edycji programu The Voice Senior. Witam Cię.
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry.
Bogusiu, czy tak mogę się do Ciebie zwracać?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Bogusiu, na samym początku chciałam Cię zapytać o określenie Twojej stylistyki muzycznej.
O, to jest bardzo trudne pytanie, Aniu, wiesz, dlatego że ja nie mam żadnego ustalonego stylu. Piszę, tworzę piosenki, czy tworzę muzykę do czegoś, co mnie w jakiś sposób dotknęło. Ale zależy od tego, jak mnie dotknęło. Więc myślę, że najczęściej to są ballady, to co ja robię, natomiast nie ma żadnego określonego stałego.
Czyli to, co płynie Ci z serca i raczej jest to muzyka trochę taka literacko-poetycka, możemy ją tak zakwalifikować?
To, co mi płynie z serca. Zdecydowanie tak, dlatego że ja nawet mogę zdradzić sposób, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ważne i kiedy ktoś śpiewa piosenkę, dla mnie jest istotne, oczywiście piosenkę z tekstem, bo są piosenki, które można zaśpiewać sobie luźno, na estradzie ich jest pełno i można sobie śpiewać i każdy może je bez problemu śpiewać. Natomiast są piosenki, w których jest istotny tekst i w moich piosenkach tekst jest zawsze bardzo istotny, ale nie mniej istotny niż muzyka. I teraz po to, żeby powstała muzyka, która spełni rolę swoją w piosence, to znaczy pomoże dopowiedzieć słowami, nie słowami, tylko tego właśnie, czego się nie da powiedzieć słowami, pozwoli uzupełnić te emocje, które po prostu przez słowa się nie da rady ich wyrazić, prawda? I ona musi być bardzo adekwatna, kompatybilna z tym. Więc jeżeli ktoś na przykład, a czasami tak było, że prosiłam nawet kogoś, żeby aranżował moje piosenki, wysyłałam mu nagranie linii melodycznej mojej, bo ja śpiewałam po prostu sobie tak do MP3, wysyłałam to nagranie, a potem, kiedy nie uczestniczyłam w aranżowaniu, to się okazało, że to nie pasuje w ogóle jedno do drugiego. Bo aranżacja też może piosenkę absolutnie zmienić i nawet kiedy kilka razy z kimś innym piosenkę jakąś opracowywaliśmy, to za każdym razem to jest inna piosenka, mimo że o tym samym, mimo że ta sama linia melodyczna. Dlatego, że muzyka ma jakby uwydatnić to, co nie da się już słowami, co tylko głosem samym się nie da, więc muzyka ma to uzupełnić, unieść.
Czy możemy zatem sami zinterpretować Twoją twórczość i sami określić tą stylistykę?
Myślę, że nie ma innego wyjścia. <laughs> Po prostu nie ma innego wyjścia, bo ja jej na pewno nie potrafię.
Jest to muzyka płynąca z serca.
Tak, odniesienie do danego momentu, danej chwili, może to dotyczyć mnie, może dotyczyć sytuacji w danym miejscu, może dotyczyć innego człowieka.
Mhm.
Czasami to będzie coś złego, na co muszę odreagować. Czasami to będzie piosenka, którą napisałam na przykład po kłótni z jakimś z moich synów. I mówię, no co ja mam teraz zrobić? No to nie mam co zrobić, wracam do domu, piszę piosenkę. No i wszystko wraca do normy. Właśnie to jest ważne, teraz niechcący powiedziałam to, dlatego że piosenki we mnie mają bardzo wielkie działanie autoterapeutyczne, że wszystkie dramaty rozładowuję piosenkami. Dopóki nie napiszę jakiejś piosenki po czymś, co było trudne w moim życiu, to to coś ciągle jest trudne.
Ten etap się nie zamknie.
Dlaczego tak myślisz?
Mówię, że ten etap się nie zamknie, dopóki nie napiszesz piosenki.
Tak, tak, tak. Im trudniejsze coś było w moim życiu, tym bardziej potrzebuję tego zamknięcia jakąś piosenką. Nawet bym powiedziała, że piosenka, od której się zaczęło moje śpiewanie, w końcu bardzo niedawne, jest piosenką, którą właściwie uważam za piosenkę, która uratowała mi życie.
Dlaczego? I jaka to piosenka?
Dlatego, że to jest piosenka Tatuś albo inaczej Koniki. To było jeszcze w 2009 roku, kiedy jeszcze pracowałam w studium. Zdarzył mi tam się dramat, z którym nie mogłam sobie poradzić. I przez długi czas, że tak powiem, jeździłam między domem i pracą, no, zmuszając się do tego, żeby w pracy nie było widać, że jest mi źle i tak dalej. W domu oczywiście jakoś próbowałam nie płakać, żeby móc pracować. I gdzieś właśnie ze 3 miesiące to trwało, dopóki któregoś ranka, jadąc do pracy na rowerze w parku 3 maja, ale tym młodszym, to jest taki między Konstytucyjną a Małachowskiego chyba, no nie, przy Nieciarnianej.
Mhm.
I tam przejeżdżałam i w tym momencie sobie wyobrażałam, że rozmawiam o tym z moim ojcem i że wiem, co mi powiedział na to. I napisałam tą piosenkę, przyjechałam do pracy, to ona powstała właśnie na tej drodze, no mniej więcej ile tam jest do studium, gdzie pracowałam, może ze 2 kilometry tam jest, więc powstała w takim miejscu. Przyjechałam i akurat był kolega mój, polonista, który tam też pracował, nawet był moim dyrektorem. I mówię, muszę ci coś zaśpiewać. Ja to zaśpiewałam.
I on zaczął płakać i mówi: Bogusia, ja sobie nie wyobrażam, jakby mi córka taką piosenkę zaśpiewała. I myślałam, że on sobie trochę żartuje ze mnie płacząc, ale on mówi, że nie, że to naprawdę go bardzo wzruszyło. I potem nagle zapomniałam o tym dramacie, który był. Po prostu odniosłam się i od nowa zaczęłam żyć. To chyba najtrudniejsza była rzecz, jaką miałam wtedy do przeżycia. Ale rzeczywiście bardzo szybko na tą piosenkę zareagowałam i nawet potem, kiedy kiedyś jechałam samochodem i już tylko podkład puściłam, bo jak uczyłam się śpiewać, bo zaczęłam śpiewać dopiero w 2009 roku publicznie na dobrą sprawę po udziale w Międzynarodowym Festiwalu Bardów.
Czyli festiwalu OPPA.
Tak, tak, tak. Jakim cudem tam się dostałam, też nie wiem, bo to przypadek. Było jakieś takie niekoniecznie udane wystąpienie, do którego mnie Marcel Sztelhem namówił na wspólnej. I tam reakcja na mnie była taka dosyć dziwna i kolega mówi: nie, nie, Bogusia, to nie jest twoje miejsce. Słuchaj, jest taki festiwal, nagramy te twoje piosenki, wyślemy tam. I o dziwo te piosenki zostały przyjęte, a potem się okazało, że o dziwo weszłam do finału.
No ja nie wiem, czy tak o dziwo.
Mimo że byłam taka straszona, ale wiesz, dla mnie, ja nie jestem pewna, kiedy śpiewam, dlatego że ja mam świadomość tego, czego nie umiem.
<laughs>
Wiem, że mam jakiś głos, który się ludziom podoba, ja też lubię mój głos, zwłaszcza ten niski. Nie lubię bardzo wysoko śpiewać i kiedy muszę, to jestem zawsze skrępowana, mam ściśnięte gardło. Nie umiem śpiewać z zespołem, to jest mój problem, bo jak się śpiewa samemu, a cappella albo do jednej osoby, która ci się wpasowuje w ciebie, to jest zupełnie coś innego, nie? Więc ja mam i tam bardzo się bałam, bo to było pierwsze takie większe wystąpienie. Bardzo fajne miejsce w Domu Kultury na Mokotowie. Pamiętam to do dzisiaj. I jak pojechaliśmy po tym półfinale, pojechaliśmy do hotelu z tym kolegą, który mnie akompaniował. Ja myślałam, że no wiadomo, że nie wejdę, no bo wiadomo, no trzęsę się ze strachu, głos się trzęsie, a wiesz, no to nie mogę wejść. No i potem ktoś do mnie z jurorów zadzwonił, że jestem, dlaczego mnie nie ma na ogłoszenie wyników. Ja też myślałam, że to jest żart. No ale się okazało, że to nie był żart. Potem, kiedy usłyszałam <laughs> nagrania tego swojego śpiewania, to następne ze 3 dni płakałam, bo mi było głupio, że tak się trzęsło we mnie wszystko. No ale taka jestem, po prostu jestem emocjonalna i te emocje mnie gubią, ale czasami mnie gubią.
Jesteś emocjonalna i myślę, że to jest twój atut. Myślę, że to jest twój atut, bo jesteś w tym wszystkim prawdziwa dzięki tym emocjom.
No tak, tak. Ale te emocje budują i gubią mnie też.
A ludzie to kochają, bo ludzie odnajdują siebie.
No tak, ale jeżeli to jest za bardzo posunięte, że tak powiem, to czasami człowiek wygląda śmiesznie. Ja wtedy się czułam śmiesznie po prostu, wiesz.
Myślę, że jesteś bardzo skromną osobą i jeszcze nie zdajesz sobie do końca sprawy z tego, co posiadasz, z tego talentu.
Określasz się jako bard. Powszechnie mówi się, że bardem można określić osobę, która sama pisze tekst, pisze muzykę i do tego sama to wykonuje.
Sama to wykonuje. Tak.
Najczęściej z jakimś jednym instrumentem.
No i najczęściej powinna sobie sama, tak jak kiedyś było, że bard chodził po świecie, prawda, rozglądał się, obserwował ludzi, potem pisał o tym, co widział, piosenkę i sam sobie akompaniował i śpiewał to, o czym napisał.
Myślę, że w dzisiejszych czasach są tacy stuprocentowi bardowie.
Tak, myślę, że są. Tak, ja paru takich znam. Paru takich znam. I też myślę, że właśnie, chociaż ja sama na żadnym instrumencie nie gram, no tam próbowałam tam trochę grać na pianinie, z gitarą nie bardzo mi wychodzi, bo już mam ręce za bardzo sztywne. I jeszcze do końca się nie poddałam, bo mówię, no mam 70 lat na moment, to może trochę późno, żeby się uczyć, ale z drugiej strony widzę, że im bardziej chce się czegoś nauczyć, tym jakby jestem swobodniejsza w życiu, czyli ja jakoś chyba nie przestanę nigdy uczyć się czegoś, ale często się poddaję za szybko, potem wracam do tego pokornie, że się poddałam z powrotem, próbuję. Może jeszcze, zanim stracę całkiem głos, uda mi się samej gdzieś wystąpić z moim akompaniamentem własnym, bo tak mi się wydaje, że Bard to właśnie był taki, co sam gdzieś chodził po świecie, nie? Poza tym samemu, kiedy się jest, to jakby najbardziej obserwuje się świat. Kiedy gadasz z kimś, no to nie masz czasu na kontemplację, nie? I tak mi się wydaje. Ja czuję się bardem, dlatego że właśnie w każdej sytuacji, wtedy, kiedy jest nadmiar złych i dobrych emocji, wszystko jedno, czy w moim domu, czy na ulicy, to jednak odniesienie się piosenką do tej sytuacji jest dla mnie ważne. Jest dla mnie ważne.
Mhm.
I myślę, że też jest ważne dla innych ludzi. Tak mi się wydaje. Poza tym, dlaczego w ogóle ośmielam się jeszcze gdzieś jeździć na te festiwale? Po tym festiwalu OPPA właśnie, po tym finale zaproszono mnie do Wrocławia. To nie był już festiwal, zapomniałam w tej chwili, jak to się nazywało, ale takie po prostu mini recitale różnych osób, którzy własne piosenki śpiewają, tam były chyba półgodzinne. I też tam ja byłam właśnie z tym moim kolegą Sławkiem Germaniukiem wtedy. I jak patrzyłam, na początku oczywiście poprosiłam, żeby tak mi na scenie ustawiono światła, żebym ja nie mogła widzieć publiczności, bo po pierwsze wszystko mnie dekoncentrowało, a po drugie od razu bałam się, że nagle zapomnę, co chciałam zrobić przed chwileczką, no bo tak trochę jakbym w transie jestem, jak jestem tam, no nie?
Dekoncentrowało.
I w pewnym momencie zobaczyłam, jak Sławek zbiera nuty, bo on siedział przy pianinie, które stało przed sceną, a ja na scenie. I zobaczyłam, jak on zbiera te nuty i szybciutko ucieka. Mówię, matko, ja nie zauważyłam, że już to był koniec, nie? Chciałam się napić wody. Mówię, on ucieka, to znaczy, że ja coś bardzo złego zrobiłam, nie? I taka zdziwiona wychodzę, ale patrzę się, że ludzie jednak reagują fajnie, że się uśmiechają do mnie, bo obok widowni musiałam przejść. Więc mówię, no tak, a potem jeszcze ktoś tam zaczepi człowieka, mówi, nie, no fajnie, ta piosenka mi się podobała. Tam ktoś powiedział, że jakiś tekst go rozwalił, że to w ogóle niesamowite. I pomyślałam sobie, że skoro ludzie mówią, że tak, no to znaczy, że nawet jeżeli się boję, powinnam śpiewać o tym, bo niektórzy się właśnie w tych moich piosenkach znajdują. Niektórzy czują podobnie jak ja. Moja koleżanka z Bełchatowa, która była na jednym z koncertów moich tam w Bełchatowie, w Kulturze na Boku, bardzo fajna inicjatywa ludzi, prywatna. Ona powiedziała, Bogusia, jak my żeśmy się tyle lat nie widziały, ja posłuchałam twoich piosenek, to już wszystko wiem, co się w twoim życiu zdarzyło.
Wszystko wiem.
Ale o dziwo, te niektóre z tych rzeczy się zdarzyły też w moim życiu, prawda? Czy ty tak jakbyś trochę o mnie też śpiewała?
Bogusiu, jesteś bardzo skromną osobą. Nie do końca wierzysz w siebie, ale myślę, że właśnie za to ludzie Cię pokochali. Chciałam Cię zapytać, od czego się zaczęła Twoja przygoda z muzyką? Czy zaczęłaś najpierw pisać teksty, muzykę, czy może zaczęłaś śpiewać? Co było pierwsze?
Nie wiem. Dlaczego, że muzyka zawsze w moim domu była przede wszystkim. Ojciec mój, chociaż nie był muzykiem zawodowym, grał na skrzypcach, rzympolił na skrzypcach, <laughs> bym powiedziała nawet, ale robił to z taką radością, która udzielała się wszystkim. Wszystkie święta w moim domu, wszystkie spotkania rodzinne zawsze były związane ze śpiewaniem. A to było takie śpiewanie domowe. Piosenki harcerskie, wojskowe, wszystko, co się dało, prawda? Wtedy nie było przecież magnetofonów, telewizorów, jeszcze jak byłam dzieckiem przecież nie było, więc ta muzyka po prostu była w domu na żywo robiona przez nas. I właściwie wszyscy w mojej rodzinie, bez wyjątku, kochali to śpiewanie. Teraz niedawno rozmawiałam z siostrą, która teraz mieszka w Paryżu i mówi, słuchaj, ja sobie przypomniałam, jaka byłam dumna, jak niesamowicie sobie mówiłam, matka, jaki ten mój ojciec jest cudny, bo jak żeśmy w kościele gdzieś stali, to nawet jak rodzice byli w innym miejscu, a często byli w innym miejscu, to słychać było ojca i taka byłam szczęśliwa, że on tak pięknie śpiewa i po prostu, a ja mówię, wiesz co, ja tak samo czułam, nie? Wszyscy żeśmy lubili śpiewać, ale rzeczywiście ojciec był tą osobą, która wniosła to śpiewanie do rodziny.
Do domu.
Mama też śpiewała przy szyciu, przy czymś, też sobie tam nuciła, ale to nie było takie jakby jak z tym ojcem, takie normalne, jak często ludzie śpiewają, nie? Ja też sprzątam, muszę sobie śpiewać pod nosem, Kołysałam dzieci, tak samo śpiewałam. Zresztą moje dzieci, wnuki też sobie nie wyobrażały.
Czy to śpiewanie towarzyszy Ci po prostu przez całe życie?
Tak, tak. Kiedy zaczęłam pisać pierwsze teksty, nie wiem. Myślę, że po prostu chyba w szkole średniej na pewno, tak jak większość ludzi. I na początku chyba to były wiersze. Natomiast bardzo nie lubiłam na lekcji polskiego czegoś takiego, co się zaczynało od co autor miał na myśli, co chciał powiedzieć. Nienawidziłam tej części, dlatego że uważam, że każdy człowiek ma w tym, co twórca jakiś zrobił, czy to jest obraz, czy muzyka, czy wiersz, czy piosenka, zobaczyć w tym to, co on czuje.
Zobaczyć w tym siebie.
Tak, tak. To nie znaczy, ja nie powinnam nikomu mówić, słuchaj, to jest tango i ty masz teraz czuć, że to jest tango i, że tak powiem, coś zrobić. Nie. Niech ludzie czują. Ja też nie lubię, jak mi ktoś każe, mówi mi, co ja mam czuć. Nie. Moje emocje są takie, jakie ja mam i czuję to, co czuję. Nie mogę tego zmienić, nawet nie chcę. No, czy ktoś tam powie, że mam kogoś kochać, kto nie pasuje mi? Nie. Albo kogoś nienawidzić, bo ktoś innego nienawidzi? Nie. Nasze emocje są nasze, czyli jeżeli jakiś wiersz czytam, może on do mnie nie trafić. Czasami się zdarza, że na przykład nie trafia za pierwszym razem coś, prawda? A potem nagle jest olśnienie, że jejku, a przecież tam jest jeszcze coś więcej niż ja na początku myślałam, nie? To tak jak nie lubisz zupy grochowej, jak jesteś dzieckiem, a potem pojedziesz na obóz z żołnierzami, tak jak ja byłam na obozie z żołnierzami, była grochówka wojskowa, <clears throat> jak mi zasmakowała, zaczęłam lubić grochówkę. I chyba ludzie mają prawo do tego, żeby czuć to, co czują, kiedy czytają, kiedy słuchają muzyki, nawet kiedy patrzą na jakąś osobę. No, nie da się. Mogą tego nie okazywać, jakby to nie było za ładne, prawda? Nawet nie powinni, bym powiedziała, ale czuć mają prawo, co chcą.
Oczywiście. Bogusiu, to teraz może pozwól mnie i wszystkim widzom poczuć to, co oni mają głęboko w sobie, słuchając Ciebie. Także poprosiłabym Cię o zaśpiewanie a cappella u nas w studio fragmentu wybranego utworu.
Powiedz wietrze, dokąd ciągle mnie prowadzasz? Powiedz wietrze, dokąd ciągle ze mną gnasz? Wiem, nie lubisz pytań, które lubię ci zadawać, lecz odpowiedz proszę choćby jeden raz. Jeden raz, raz odpowiedz proszę. Jeden raz, chociaż jeden raz. Jeden raz, raz odpowiedz proszę.
Jeden raz, chociaż jeden raz. Powiedz wietrze, powiedz wietrze, wiem, że trzeba, wiem, że musisz przez te pola ciągle gnać. Powiedz wietrze, powiedz wietrze, czy do nieba, czy do piekła ze mną biegniesz tyle lat. Piekło z niebem ciągle się przeplata, pieprz z goryczą, ze słodyczą kwas. To nie zdążę zauważyć lata, to nie zdążę zauważyć dnia. A ty grasz, a ty grasz, a ty gnasz. I ja, ja, i ja, i ja, i ja, i wiatr. Ja, i ja, i ja, i ja, i wiatr. Ja, i ja, i ja, i ja, i wiatr. Kocham wietrze wszystkie twoje opowieści, gdy przycupniesz i gdy chmury pchasz. Ty potrafisz wszystko w różne składać pieśni. Ty potrafisz na mej duszy grać. A ty grasz, a ty grasz, a ty grasz, że aż. Powiedz wietrze, jak nauczyć się od nowa, za zakrętem widzieć tylko dobre dni. Jak zamienić smutek w zwykłe ludzkie słowa, jak wymieszać barwy nieba i iść przez świat z podniesioną głową, wierzyć znów, choć nie wierzysz już, zauważyć tych, co biegną obok, chociaż oni nie chcą widzieć nic. Piekło z niebem ciągle się przeplata, pieprz z goryczą, ze słodyczą kwas. To nie zdążę zauważyć lata, to nie zdążę zauważyć dnia.
A ty gnasz, a ty grasz, a ty grasz, że a ty gnasz, a ty gnasz, a ty gnasz i ja. Ja, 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 ja. I właśnie to poddanie się wiatrowi to jest moje życie. <laughs>
Piękna, emocjonalna piosenka. Myślę, że Państwo podobnie jak ja znaleźli coś w tym utworze dla siebie, odnaleźli siebie, kawałek siebie, no i oczywiście się wzruszyli. Bogusiu, ostatnim tematem naszej rozmowy będzie uczestnictwo w programie w wielkim formacie telewizyjnym, w którym wzięłaś udział. Jest to program Voice Senior przeznaczony dla osób, dla starszych osób, nie ukrywajmy tego powiedzieć, powyżej 60 roku życia, którzy śpiewają, czynnie wykonują ten zawód, czy to w zaciszu domowym, rodzinnym, ale mówię zawód, czy to w zaciszu domowym, czy to na wielkiej scenie.
Powyżej 60, powyżej 60, tak. Nie, to nie musi być zawód, nie, tak. Tak. I były tam osoby, które zarówno takie, które śpiewają i występują przez cały czas albo bardzo często, i takie osoby, które mają prywatne zespoły i sobie grają, i takie, co mają już takie zespoły, które po świecie jeżdżą i grają, też takie osoby tam były. No i takie osoby podobne do mnie, które niedawno, bo druga osoba jeszcze jedna taka była, która, przynajmniej którą ja poznałam, bo wszystkich oczywiście nie poznałam. Taka, która też dopiero na emeryturze zaczęła śpiewać. Tylko ona zaczęła śpiewać na emeryturze cudze piosenki, pracuje z podkładami i tak dalej. I już się na scenie czuje, mimo że krócej, że tak powiem, śpiewa publicznie niż ja, ale czuje się bardzo pewnie na scenie. Ja nie czuję się na scenie pewnie, <laughs> bardzo niepewnie się czuję, zwłaszcza, że tam trzeba śpiewać cudze piosenki, trzeba śpiewać zespołem. I jest bardzo mało czasu na przygotowanie tych piosenek, więc dla mnie trochę za mało, więc ja w permanentnym stresie byłam tam, że nie dam rady, że za trudne coś jest dla mnie, nie? I Cieszę się, że tam jestem, ale trochę się boję oceny też ludzi oczywiście.
Szanowni Państwo, także ja zachęcam do zapoznania się z twórczością pani Bogumiły. Można wpisać jej imię i nazwisko i znajdziecie utwory, które śpiewa na YouTubie oraz oglądać ją w programie The Voice Senior, którego emisja będzie miała miejsce,
Od 7 grudnia począwszy. Od 7 grudnia, wszystkie soboty, tak.
czyli 7 grudnia. Śledźcie poczynania pani Bogusławy.
I bądźcie wyrozumiali dla moich słabości. <laughs>
Także wszyscy trzymamy kciuki za panią Bogusię, a najważniejsze za jej piosenki, żeby mogła zrealizować swoje marzenia.
A właśnie za moje piosenki najważniejsze, że ona. Tam ja nie będę śpiewała moich piosenek, ja tam moich piosenek nie mogę śpiewać, ale
Oczywiście my wiemy, ale za jej piosenki, żeby to się potoczyło wszystko po jej myśli. Tak
ja dogram parę piosenek na YouTube, jeszcze lepiej nagranych, także będzie można te moje piosenki zobaczyć na YouTubie po prostu.
zapraszamy.
Dziękuję bardzo.